Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjaszem, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do aniołów mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W naszym życiu są takie wydarzenia, które są bardzo mocno oczekiwane. I niewątpliwie do takich wydarzeń należy urodziny Jezusa. Przez cały Adwent żeśmy się do Niego, do tych urodzin przygotowywali. Była wieczerza wigilijna w naszych domach, czuwanie. I teraz możemy jako wspólnota parafialna zebrać się razem na wspólnej modlitwie, modlić się za siebie nawzajem, bo ta Eucharystia jest w naszej intencji za nas, aby światło łaski, które Jezus przynosi, było w nas na nowo rozświetlone. I dzisiaj wsłuchujemy się w te proroctwa Starego Testamentu, w którym prorok Izajasz mówi: naród kroczący w ciemnościach ujrzał światło, światłość wielką. Prorok bardzo celnie oddał duchową kondycję narodu wybranego, który po grzechu pierworodnym kroczył w ciemnościach. Był rozświetlany przez proroctwa, jakie Bóg Ojciec pozwalał rozświetlać małymi gwiazdami, aby przyszedł pewien czas, gdzie te wszystkie proroctwa zaświeciły potężnym blaskiem narodzenia Jezusa. 300 proroctw Starego Testamentu, które zapowiadały narodziny Jezusa, w jednym momencie się wypełniają. Boży Syn przychodzi, rozświetla nasze życie, usensawnia je. Tak jak w Ewangelii mamy pasterzy, którzy czuwają przy swoich stadach i nagle zobaczą, że ich posługa ma na sens, że ich życie nabiera sensu, bo jest rozświetlone blaskiem z nieba, betlejemskim światłem, do którego idą. Czy toż nie jest też tak w naszym życiu, że nieraz czujemy, że idziemy jakby po omacku, szukamy, potykamy się i nagle Bóg daje nam światło, zrozumienie różnych wydarzeń naszego życia, których w pewnym momencie nie rozumiemy. Nie rozumiemy, dlaczego nam się to czy tamto się przydarza, ale nagle przychodzi taki moment w życiu, że nagle cała ta układanka zaczyna być jasna i przejrzysta, że Boże światło, które daje nam Jezus, nagle widzimy, że to wszystko ma sens, I dzisiaj w tą świętą noc, w której tak przychodzimy dzisiaj uczcić narodziny Jezusa, pozwól, aby na nowo światło łaski mogło przeniknąć wszystkie wydarzenia Twojego życia, abyś mógł zobaczyć tą rękę Boga Ojca, który kocha, który prowadzi, który nie pozwala, żebyśmy chodzili w ciemnościach, ale żebyśmy byli w światłości, którą Jezus nam daje. Amen.